dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich w Polsce. O urząd prezydenta Polski walczyć będą obecny prezydent Andrzej Duda oraz prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Aby zdecydować, na kogo oddam swój głos, postanowiłem zajrzeć do programów wyborczych obu kandydatów. Na początek najważniejsze i najciekawsze punkty programu wyborczego prezydenta Andrzeja Dudy. Utrzymanie programów prorodzinnych, między innymi program Rodzina pięćset plus, Wyprawka trzysta plus. Utrzymanie programów społecznych dla seniorów, między innymi program Opieka siedemdziesiąt pięć plus, trzynasta emerytura. Gwarancja zachowania obniżonego wieku emerytalnego, bon wakacyjny na każde dziecko w wysokości pięciuset złotych, rozwój funduszu medycznego, kontynuacja reformy sądownictwa, żłobek publiczny w każdej gminie, powołanie Funduszu Modernizacji Szkół, podniesienie do tysiąca trzystu złotych zasiłku dla bezrobotnych, zakaz prywatyzacji służby zdrowia, sześć miliardów złotych na Narodową Strategię Onkologiczną, Krajowy Program Retencji, gwarancja kontynuacji inwestycji takich jak Baltic Pipe, C P K, Via Carpatia, program Oczko Wodne Plus, czyli dotacja pięciu tysięcy złotych do budowy przydomowego zbiornika retencyjnego na wodę deszczową oraz program dofinansowania studni głębinowych, gwarancja dalszego obniżania podatków, wyższe i nieuchronne kary za przemoc w rodzinie, obrona instytucji małżeństwa, brak zgody na adopcję dzieci przez pary homoseksualne, zakaz propagowania ideologii L G B T w miejscach publicznych, zapowiedź kontynuowania przywracania narodowej dumy.
To, co bardzo potrzebne, ogromnie potrzebny w naszym kraju na przyszłość dalszy wzrost wynagrodzeń. Tak jak powiedziałem, my, proszę Państwa, powinniśmy w ciągu najbliższych pięciu lat osiągnąć średnie wynagrodzenie na poziomie w przeliczeniu ze złotych polskich około dwóch tysięcy euro. W Polsce musi się wreszcie zarabiać jak w bogatych państwach na zachodzie Europy. To konieczność dziejowa.
Jeśli chodzi o wiarygodność prezydenta Andrzeja Dudy, o spełnione i niespełnione obietnice z dwa tysiące piętnastego roku, to mówiłem już o tym w nagraniu Dlaczego nie zagłosuję na Andrzeja Dudę, które przygotowałem na pierwszą turę. Link do tego materiału umieszczam w opisie pod nagraniem. Jeśli chodzi o obietnice prezydenta Andrzeja Dudy na drugą kadencję, to nie robią one takiego wrażenia jak te, które składał startując w dwa tysiące piętnastym roku. Mam wrażenie, że program został napisany po to, żeby po prostu był, a głównym celem obecnego prezydenta jest utrzymanie swojego elektoratu i zachęcenie go do pójścia na wybory. Stąd ciągłe przypominanie, ile Polki i Polacy zawdzięczają prezydentowi Andrzejowi Dudzie, że wsparcie otrzymał każdy, od małych dzieci, przez osoby młode, aż do seniorów.
Polska będzie dalej podążała drogą, w której zwraca się uwagę w pierwszej kolejności na sprawy rodziny, gdzie się tą rodzinę wspiera, gdzie się likwiduje ubóstwo, chociażby poprzez takie programy jak program pięćset plus.
Gdzie rodzice dają, dostają wsparcie, kiedy dzieci idą do szkoły i otrzymują w związku z tym wyprawkę dla dzieci trzysta złotych co roku, gdzie, proszę Państwa, myśli się o młodych, obniża im się podatek w tej pierwszej grupie podatkowej. Przede wszystkim to młodzi mniej zarabiają, więc to jest dla nich, kiedy zaczynają swoją pracę zawodową. Ale proszę Państwa, tych do dwudziestego szóstego roku życia przecież w ogóle zwolniliśmy z podatku dochodowego. Oni, żeby mieli większe szanse na początku, w ogóle nie płacą. Trzynasta emerytura i renta. A jak padło zobowiązanie premiera w tym roku, także i czternasta wkrótce. I to będzie zrealizowane, ja Państwa o tym zapewniam. Tak będzie. I ja jestem gwarantem tego wszystkiego, co już Państwo do tej pory przez ostatnie pięć lat tutaj w naszym kraju otrzymaliście. Także po to, by młodzi zaczęli wracać z zagranicy.
Niestety nie zauważyłem punktów w programie, które zachęcają wolnościowców i wolnorynkowców na oddanie głosu na obecnego prezydenta Polski. A przypominam, że w dwa tysiące piętnastym roku kilka takich punktów się pojawiło.
Będzie Rada Przedsiębiorczości przy prezydencie Rzeczypospolitej, która zaraz zacznie pracować nad tym, jak uprościć system podatkowy, jak ułatwić życie przedsiębiorcom, jak zreformować polski system ubezpieczeń społecznych tak, żeby ubezpieczenia społeczne nie były tak wielkim obciążeniem, zwłaszcza dla startujących. Czas, proszę Państwa, starać się i działać w zakresie podwyższenia kwoty wolnej od podatku, bo dzisiaj w naszym kraju nawet ten, kto zarabia pensję minimalną, musi odprowadzić podatek i to dalece przekraczający jego pensję. Prawie dwukrotna pensja jest to. Mówię tutaj o podatku rocznym. Czy tak powinno funkcjonować rzetelne państwo, które uczciwie traktuje swoich obywateli?
Teraz przejdę do programu wyborczego prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Podwyższenie kwoty wolnej od podatku do trzydziestu tysięcy złotych dla wybranych. W programie Rafała Trzaskowskiego czytamy: trzeba dążyć do tego, żeby osoby zarabiające do trzydziestu tysięcy złotych rocznie nie płaciły P I T u w ogóle. Dla osoby zarabiającej między trzydzieści a sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych rocznie kwota wolna wyniesie osiem tysięcy złotych. Dla osób z najwyższymi pensjami wysokość P I T i obowiązkowych składek jest relatywnie mniejszym obciążeniem. W ich przypadku obecne zasady nie uległyby zmianie. Polski Fundusz Rozwoju wspierałby kapitałowo polskie firmy tworzące gry i świadczące usługi producenckie. Podniesienie wysokości zasiłków dla bezrobotnych, uproszczenie mechanizmu podzielonej płatności, dziesięć tysięcy złotych dla każdej polskiej rodziny na modernizację domu lub mieszkania, zwiększenie środków na służbę zdrowia do sześciu procent P K B w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podwyższenie płac dla nauczycieli i nauczycielek, system stypendiów prezydenta R P dla pięćdziesięciu tysięcy najzdolniejszych uczniów. Stypendyści otrzymają tysiąc złotych miesięcznie, wznowienie programu Mieszkania dla Młodych, bezpłatne żłobki i przedszkola w całej Polsce, Zwiększenie liczby miejsc w żłobkach poprzez rozszerzenie programu Maluch Plus, wsparcie dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, bezpłatny program zapłodnienia in vitro, wzrost wydatków na rolnictwo do trzech procent P K B, weto podatkowe na podnoszenie wszystkich obciążeń dla Polek i Polaków, stworzenie funduszu klęskowego, przyjęcie unijnego Zielonego Ładu dla Polski, rozpoczęcie stopniowego odchodzenia od węgla, program wsparcia dla budowy infrastruktury retencji wody, zakaz sprowadzania śmieci z całego świata do Polski, status zawodowy dla artysty, przywrócenie możliwości odliczania pięćdziesięciu procent kosztów uzyskania przychodu bez górnego limitu. Media donosiły, że Rafał Trzaskowski miał doprowadzić do likwidacji abonamentu R T V. W programie Rafała Trzaskowskiego czytamy: docelowo będę dążył do zastąpienia obecnego, archaicznego systemu abonamentu na rzecz innego, który odciąży naszą kieszeń. Wygląda na to, że abonament R T V zostanie po prostu zastąpiony nowym abonamentem. Uproszczenia inwestycji światłowodowych, cofnięcie reformy sądownictwa Prawa i Sprawiedliwości. Posłowie i senatorowie otrzymają zakaz zatrudniania się w spółkach Skarbu Państwa przez dwa lata od daty wygaśnięcia mandatu. Wyższa emerytura dla kobiet ubezpieczonych w KRUS. Wojska Obrony Terytorialnej pozostaną. Dla najlepszych żołnierzy W O T stypendia. Inwestycje za rogiem. Fundusz skierowany do małych miejscowości i miast, którego celem będzie rozpędzenie gospodarki i impuls do powstania nowych miejsc pracy. Zwiększenie finansowania bezpieczeństwa Polski do dwa i pół procent P K B w dwa tysiące trzydziestym roku. Projekt ustawy o równej płacy za pracę tej samej wartości. Weto dla zaostrzenia prawa aborcyjnego. Wprowadzenie związków partnerskich.
Trzeba inwestycji za rogiem. I mamy bardzo konkretny pomysł, jak to zrobić. A mianowicie w każdym mieście powiatowym, ale również w innych miastach chcemy budować lokalne centra rozwoju. To będą takie miejsca, w których burmistrz lub wójt z państwem wspólnie, ze wspólnotą zadecyduje, co w takim lokalnym centrum rozwoju jest najbardziej potrzebnego, z jakich modułów takie centrum złożyć. Czy tam powinna być przede wszystkim przychodnia, czy tam powinno być centrum dla seniorów, czy tam powinno być centrum edukacyjne, w którym będziemy uczyli nasze dzieci języków obcych, tak żeby miały dokładnie takie same szanse w każdym mieście, w każdym mieście Polski. Czy tam stworzymy specjalne miejsce dla nowych technologii, dla firm, które będą mogły tam się rozwijać za niewielki czynsz. Czy tam zbudujemy centrum multimedialne.
Jeśli chodzi o obietnice wyborcze Rafała Trzaskowskiego, które złożył podczas wyborów samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku przed objęciem urzędu prezydenta Warszawy, to wszystko opisałem w swoim nagraniu Dlaczego nie zagłosuję na Rafała Trzaskowskiego, które przygotowałem przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Link do materiału umieszczam w opisie pod nagraniem. Program wyborczy Rafała Trzaskowskiego jest o wiele bardziej rozbudowany od programu prezydenta Andrzeja Dudy. Mamy tutaj również punkty, które może poprzeć osoba o poglądach wolnorynkowych czy wolnościowych, Takie jak wyższa kwota wolna od podatku czy uproszczenie przepisów dla przedsiębiorców. Kilka punktów pokrywa się z programem wyborczym Andrzeja Dudy. Według mnie największą wadą programu wyborczego Rafała Trzaskowskiego jest to, że generuje ogromne koszty, dodatkowe fundusze, podwyżki dla pracowników budżetówki, wzrost nakładów na służbę zdrowia, wojsko i jednoczesne utrzymanie programów socjalnych wprowadzonych za rządów Prawa i Sprawiedliwości. No w mojej opinii raczej nas na to nie stać. Z tej dwójki kandydatów nie zagłosuję na żadnego. Powód jest prosty. Żaden z kandydatów nie proponuje radykalnych zmian, prawdziwej reformy N F Z czy Z U S. Nie są proponowane radykalne obniżki podatków czy likwidacja podatków.
Wyborcy pana Krzysztofa Bosaka, zwłaszcza ci młodzi, wiele spraw chcieliby pewnie, żeby było, żeby było szybciej, wiele spraw chcieliby być może, żeby było bardziej radykalnie, wiele spraw być może chcieliby, żeby było bardziej zdecydowanie. No takie są też prawa młodości, że młodzi wszystko, wszystko chcą szybko i wszystko chcą zdecydowanie. Ale cel jest wspólny. Cel to silna, bezpieczna Polska, Polska, która ma, która ma swoją godność i ludzie czują, że państwo jest godnie reprezentowane. Polska, której interesy są absolutnie na pierwszym miejscu i polskie sprawy na pierwszym miejscu. I to mamy z całą pewnością wspólne, ja co do tego nie mam żadnych wątpliwości.
Andrzej Duda co prawda twierdzi, że tylko obniżał podatki, ale dobrze wiemy, że podpisywał podwyżki podatków oraz wprowadzenie nowych podatków. Rafał Trzaskowski proponuje wzrost kwoty wolnej od podatku, ale niestety nie dla wszystkich obywateli. Dodatkowo twierdzi, że zawetuje każdą próbę podwyższenia podatków. Po pierwsze, ciekawe, czy miał na myśli również nowe podatki, a po drugie martwi mnie to, że kwestie niepodnoszenia lub wręcz obniżania podatków pojawiły się w przypadku jednego i drugiego kandydata dopiero podczas drugiej tury wyborów prezydenckich, kiedy okazało się, że głosy wyborców Konfederacji oraz Krzysztofa Bosaka będą decydować o zwycięstwie Andrzeja Dudy lub Rafała Trzaskowskiego.
Chciałem się odnieść również do wyborców Krzysztofa Bosaka i do jego samego. Bardzo wiele nas różni. Ale ja zawsze mówiłem przed debatami, że lubię się z panem spierać, bo mimo że mamy inną wizję, to wiem, że panu na czymś naprawdę zależy. I wiem, że jeżeli chodzi o wolność gospodarczą, jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, jeżeli chodzi o walkę z państwem, które się we wszystko wtrąca, mamy takie same poglądy z większością obywateli, którzy zagłosowali na pana.
W bardzo wielu sprawach dotyczących Polski, tego jak Polska powinna być reprezentowana, jak powinny być prowadzone polskie interesy i czym są te polskie interesy, czym są te polskie sprawy.
Bardzo niewiele dzieliło nas z panem Krzyż i dzieli z panem Krzysztofem Bosakiem. Bardzo w wielu sprawach myślimy podobnie.
Programy socjalne, które wprowadził PiS, zostaną utrzymane, więc mój głos oddany na jednego czy drugiego kandydata jest jakby zaakceptowaniem tego, że w Polsce socjalizm się utrzyma i będzie kontynuowany. Niektórzy tłumaczą sobie, że głosowanie na prezydenta Andrzeja Dudę jest głosem przeciw L G B T, które popiera Rafał Trzaskowski, a zagłosowanie na Rafała Trzaskowskiego może doprowadzić do wcześniejszych wyborów parlamentarnych, w których PiS może stracić władzę. Dzięki temu wiele może również zyskać Konfederacja. W pierwszym przypadku może rzeczywiście głosuje przeciw L G B T, ale jednocześnie głosuje za socjalem. W drugim przypadku nie ma żadnej pewności, że PiS straci władzę, a Konfederacja osiągnie wynik na tyle dobry, by decydować o przegłosowaniu lub odrzuceniu danej ustawy. Ostatecznie postanowiłem pokazać mój sprzeciw wobec duopolu POPiS i oddam głos nieważny, dopisując na kartę do głosowania Marka Suskiego i oddając na niego głos. Nie zostanę w domu, ponieważ traktuję udział w wyborach jako swój obywatelski obowiązek. Na koniec chciałem wam powiedzieć, że to w sumie i tak nie ma żadnego znaczenia, ponieważ mamy już nowego prezydenta Polski.
Z dniem dzisiejszym, czwartego dnia lipca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego, przychylając się do petycji narodu polskiego, obejmuję niniejszym urząd prezydenta Polski ad interim do czasu przeprowadzenia demokratycznych i wolnych od zbiórek podpisów uczciwych wyborów prezydenckich dokonanych w drodze e-votingu poprzez naród wyposażony w karty do głosowania.
Na kogo oddacie swój głos dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku w drugiej turze wyborów prezydenckich? A może podobnie jak ja oddacie głos nieważny lub w ogóle nie pójdziecie na wybory? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.